Kolejnego dnia wcześnie w rano wracamy do Bazyliki Grobu Pańskiego. Tym razem udajemy się na Kalwarię, gdzie będziemy uczestniczyć we mszy świętej. Kalwaria wznosi się około pięć metrów ponad posadzkę bazyliki. Dwa wielkie filary dzielą tą część na dwie nawy, czy raczej dwie kaplice. Kaplica znajdująca, zajmująca prawą część należy do łacinników. Stanowi ona dziesiątą i jedenastą stację Drogi Krzyżowej, do czego nawiązuje obraz w ołtarzu. Druga kaplica, północna, należy do Greków. Wznosi się ona na tej samej skale, w którą zatknięty był krzyż Odkupiciela świata. Jest to zatem dokładnie to miejsce, w którym umarł Chrystus. Koło ołtarza pokazywana jest też szczelina skalna, powstała w momencie śmierci Chrystusa. Przed ołtarzem jest dwunasta stacja Drogi Krzyżowej, natomiast stację trzynastą Jezus złożony z krzyża stanowi mały ołtarz znajdujący się między dwoma kaplicami i poświęcony Matce Bożej Bolesnej. A to już kamień namaszczenia, na którym było namaszczone ciało Chrystusa.
Ducha Świętego. Pan z wami. Przeprośmy Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem sprawować tą najświętszą ofiarę, którą ja sprawuję za dzieci Annę, Jolantę, Andrzeja, o Boże błogosławieństwo i za mieszkańców Kamienia Małego. Ksiądz Paweł w intencji dzieci Asi, Szymona i Emilii, w intencji ich rodziców Igi i Mariusza. Ksiądz Józef w intencji Eli i Bogdana, w pewnej intencji. Ksiądz Wojciech za mamę, siostrę, siostrę z rodziną, wszystkich przyjaciół, bliskich, którym winny jest swoją modlitewną wdzięczność za parafian, a także w trzydziestą dziewiątą rocznicę ślubu Czesławy i Józefa oraz o zdrowie dla całej rodziny. Jest to intencja od Eli i Zbyszka. Ojciec Bonifacy, dziękując Bogu za otrzymane łaski dla całej rodziny, z prośbą o łaskę pokochania swoich krzyży, o łaskę zdrowia dla osób chorych w rodzinie, o łaskę wiary dla Magdaleny i Bartosza, prosząc, niech Twoja wola w nas się stanie.
Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył nam się już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi tak, że wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc: zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie.
Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, by każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niechaj to dzięki.